Kostki do toalet szybko tracą zapach i estetyczny wygląd. Ambipur Flash to gęsty, wydajny płyn, który zapewnia świeżość do ostatniego użycia. Za każdym razem ta sama ilość pachnącego płynu krąży po muszli, odświeża ją i czyści. Ambipur Flash. Spłukujesz i spłukujesz, a on nadal pachnie.
Halo?
Halo?
Cześć, wnusiu. Co słychać?
Czy wiesz, że powiększyła nam się rodzina?
Tak?
Chcesz posłuchać?
Zadzwoń i podziel się radością. Jest taniej niż myślisz. Jedna minuta rozmowy międzymiastowej z trzema bliskimi osobami już od szesnastu groszy. Telekomunikacja Polska.
Nie masz czasu na ćwiczenia? Masz już dość kaset wideo z powtarzającymi się ćwiczeniami? Męczy cię leżenie na podłodze i korzystanie z urządzeń do ćwiczenia mięśni brzucha? Teraz mamy najprostszy sposób, żeby osiągnąć upragnioną sylwetkę. Przyszłość fitness jest nareszcie dostępna. Przedstawiamy fenomenalny Abtronic Fitness System. Przygotujcie się na wspaniałe uformowanie mięśni brzucha i innych partii waszego ciała bez żadnego wysiłku. Abtronic jest elektronicznym urządzeniem marzeń, które pozwoli wam osiągnąć natychmiastowe efekty bez nużących, czasochłonnych ćwiczeń. Osiągniecie piękną rzeźbę mięśni brzucha w niewyobrażalnie prosty sposób. Abtronic jest bardzo bezpieczny i prosty w użyciu. Możecie sterować dziesięcioma stopniami intensywności i wybierać sześć różnych programów ćwiczeń. Potem możecie z podziwem oglądać wasze mięśnie brzucha napinające się jak podczas wykonywania ćwiczeń. Możecie korzystać z Abtronic oglądając telewizję, pracując, spacerując, gdziekolwiek i kiedykolwiek. dziesięć minut z Abtronic to równowartość sześciuset brzuszków. Gwarantujemy, że stracicie pięć centymetrów w środkowych partiach ciała w ciągu miesiąca, jeśli tylko będziecie regularnie używać tego urządzenia.
I noticed that my abdominals were more cut and had more definition than I was uh, before.
Po używaniu Abtronic System przez dwa miesiące zauważyłam, że moje mięśnie brzucha stały się bardziej widoczne. Możecie go również nosić na ramionach, klatce piersiowej i udach. Ponieważ nie posiada żadnych przewodów, możesz go nosić w niewidoczny sposób pod ubraniem. Abtronic jest niedostępny w sklepach. Możesz go kupić jedynie w naszej ofercie telewizyjnej. Inne urządzenia tego typu są o wiele droższe. Tylko teraz możesz kupić Abtronic za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Ale to nie wszystko. Otrzymacie także łatwą w użyciu instrukcję, która odpowie na wszystkie wasze pytania i wskaże dokładnie miejsca, na które należy zakładać Abtronic. Znajdziesz w niej także przykładową dietę, która pomoże ci w uzyskaniu wspaniałej sylwetki oraz zapasową baterię. Tylko teraz wszystkie te dodatki dostaniesz za darmo. W ramach promocji otrzymacie także drugi, krótszy pasek, idealny do umieszczenia na udzie lub ramieniu. Aby zamówić Abtronic Fitness System, zadzwoń do Studia Moderna pod numer telefonu zero dwadzieścia dwa sześćset siedemdziesiąt trzy dwanaście dwanaście. Dzwoń teraz.
Musicie wychodzić z domu, żeby w waszym portfelu pojawiły się pieniądze.
Kaseta?
Tak! Pierwsza litera to litera Z.
Zamiar.
Ha! Jak żeś ty to szybko zrobiła, Małgosiu? Biję ci brawo. Naprawdę tak często dzwonisz? Bardzo się cieszę.
Bardzo często.
Ten konkurs to najlepszy sposób na wielką wygraną.
Przypominam, Telegra, program dla żywo i żwawo reagujących.
Telegra. Jutro o jedenastej trzydzieści pięć w siódemce. Niewyjaśnione zdarzenia.
Zrobiło się jasno. Bardzo jasno. Spotkał pan już kogoś, kto przez coś takiego przechodził? Gdzie są dzieci? Właśnie. Nie każdego badają najlepsi znawcy zjawisk paranormalnych w kraju. Nie tak miało być. Kim był ten człowiek? Mówiłem, żebyście się trzymali z dala od mojej posesji.
Serial Czynnik Psi. Jutro o piętnastej czterdzieści. Ach, co to był za tydzień? Tyle się w nim wydarzyło. Premiery, sesje zdjęciowe, koncerty, pokazy. Kto za tym wszystkim nadąży? Oczywiście ekipa programu Co za tydzień. Wybierzemy dla Was najważniejsze wydarzenia. Odwiedzimy niezwykłe miejsca. Porozmawiamy z ciekawymi ludźmi. Co za tydzień. W niedzielę o dwudziestej drugiej czterdzieści w siódemce.
Oto kielich proroka Eliasza, który odwiedza każdą żydowską rodzinę, by wypić kroplę wina. Kto otworzy mu drzwi? Hanna otworzy.
Powrót do tragicznych czasów.
Który to rok? pięć tysięcy siedemset trzeci. Zabiją nas. Pamiętam to. Sześć milionów Żydów. Nie pytaj, skąd wiem. Co jest gorsze? Wiedza czy niewiedza? Nie wiem.
Diabelska arytmetyka. We wtorek o dwudziestej w siódemce.
pięćdziesiąt sześć sztabek, każda po pięć kilogramów.
Policjanci są bezradni w starciu z przestępczością zorganizowaną. Tu zawodzą zwykłe metody śledcze. Tu trzeba postawić wszystko na jedną kartę. Do walki z mafią staje zamaskowany mściciel. Serial sensacyjny Klaun. We wtorek o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Szczęście nigdy nie trwa wiecznie. W tej rodzinie panowały miłość, zgoda i radość. Dopóki nie wydarzyła się straszna tragedia. Rebecca De Mornay w roli zrozpaczonej matki. Po tym, co zaszło, jej najbliżsi zaczęli się coraz bardziej od siebie oddalać. Trudny powrót. W poniedziałek, dwudziestego piątego marca w siódemce.
Przecież to my.
Kiedy czujesz, że boli cię gardło, tak naprawdę oznacza to stan zapalny. Septolete. Kiedy bakterie atakują, odpowiedz kontratakiem.
Zabawa tkwi w Tofifi.
A co twoja rodzina lubi najbardziej?
Um, chrupiące orzechy laskowe.
Mm.
I pyszny karmel. Krem orzechowy.
Mm.
Ciemną czekoladę.
Mm.
A najlepiej, gdy wszystko jest razem.
Tofifi, bo razem jest najzabawniej.
Zabawa tkwi w Tofifi.
Przemokłeś? Przewiało cię? Przemarzłeś? Zażyj Skorbolamid, skuteczny i sprawdzony lek, który hamuje rozwój przeziębienia. Trzy optymalnie dobrane składniki zwalczą pierwsze objawy przeziębienia, zablokują rozwój infekcji i wzmocnią twój organizm. Przemarzłeś? Przemokłeś? A może cię przewiało? Zażyj Skorbolamid. Dostępny bez recepty. Big Brother Bitwa na żywo w siódemce. Chcesz wiedzieć, co dzieje się w domu Wielkiego Brata? Chcesz na bieżąco śledzić życie mieszkańców? Przeżywać z nimi przygody, radości i dramaty? Poznaj smak rywalizacji i smak namiętności.
Życzę ci powodzenia, kolego.
Big Brother Bitwa na żywo. Dziś dwadzieścia pięć minut po północy w siódemce.
Program sponsoruje producent naturalnej wody mineralnej Arctic.
Jak się nazywasz, mały? Nazywają mnie Dzieciak. Może powinniśmy oddać im forsę? Można negocjować. Matka mi nie powiedziała, że się urodziłeś. Jak się masz, stary graczu?
Johnny Cash wciela się w postać z własnej piosenki.
Stawiam drinki.
Ojciec i syn wspólnie używają życia.
Maybe you'd shoot straighter.
Baron i Dzieciak. Jutro o siedemnastej dwadzieścia w siódemce. Dwudziestolatki. Szalone, rozmarzone, zakochane. Tę parę zetknął przypadek. Różnią się od siebie pod każdym względem. Ona leczy rany po nieudanym związku. On ma poukładane życie osobiste. A przynajmniej tak mu się wydaje. Co wyniknie z ich spotkania? Serial Jack i Jill w niedzielę o dziewiętnastej pięć. Wyzwanie dla odważnych.
Dajesz sobie radę? Może być. Kocham tego faceta.
Cybill Shepherd i Bruce Willis
Mów mi Herbert.
zgłębiają tajniki zawodu detektywa. Czasem bardzo niebezpiecznego, czasem całkiem zabawnego.
Może mnie podrzucisz?
Serial Na wariackich papierach. W niedzielę o piętnastej czterdzieści w siódemce.
Trzy, dwa, jeden.
Kto naprawdę stał za zamachem na prezydenta Kennedy'ego?
Dziesięć, dwanaście osób. Trzy grupy, trzech snajperów. Porywasz się z motyką na słońce. Jak podam ci nazwisko tej grubej ryby, skończę z kulą we łbie.
Kevin Costner odkryje prawdę.
Skoro był drugi strzelec, wówczas siłą rzeczy musiał istnieć spisek.
Nagrodzony Złotym Globem film Olivera Stone'a J F K. W środę o dwudziestej w siódemce.